W ostatnim odcineczku wybraliśmy, moi drodzy, randkę z Rebeką i obrabowanie banku. Nie wyszło to jednak za dobrze. Niezręczne sytuacje, amatorszczyzna, totalna klapa. Naprawdę się zawiodłem, ponieważ chciałem doprowadzić ten napad do samego końca. I gra daje mi, moi drodzy, wybór, czy mamy zacząć umawiać się z Rebeką, doprowadzić tę relację do samego końca, czy jednak odmówić i skupić się na kimś innym. Spójrzmy, moi drodzy, na komentarze i zobaczmy, kogo wy mi proponujecie do spotkania. Czy ciśniemy dalej z Rebeką, czy może w tym momencie ktoś inny? Nie, dawaj z Rebeką, jak już zaczynasz, to dawaj do końca. Dawaj dalej z Rebeką. Zacznij umawiać się z Rebeką i to, to dwieście lajków tutaj ten e, komentarz o tej Rebece. Tymczasem, moi drodzy, zacznijmy. Wybraliście tę Rebekę, zatem lecimy dalej z Rebeką. Hej, jesteś powa... What? A, dobra, dobra, to tutaj, to tutaj. Tak jak zdecydowaliście, skupimy się, moi drodzy, na Rebece, więc zacznij umawiać się z Rebeką. Jasna sprawa, na naprawdę? Możemy spróbować. Uff, jesteś teraz zupełnie inną osobą. Naprawdę byłam wtedy zestresowana. Jej tata był chory, potrzebowała hajsu i dlatego pomysł z tym bankiem. Ja dalej jestem za tym bankiem, Rebeka. Poradzimy sobie ze wszystkim. Dawaj, Rebeka. No, myślałam, co mogę zrobić. Nie było łatwo. Więc co teraz będziesz robić? Nie wiem. Pewnie żyć tak jak dawniej. No nie, odpuszczę sobie dodatkowe prace. Chyba znowu zacznę oglądać filmy i seriale albo coś takiego. A co z tobą? Ja dalej myślę nad y, tym bankiem, Rebeka, jeśli mam być szczery. Muszę dokończyć historię, nad którą pracuję. A no tak, Daniel jest pisarzem, już zapomniałem. A potem pomyślę, co robić dalej. Jeśli książka się sprzeda, chyba spróbuję napisać kolejną. Jeśli nie, chyba poszukam jakiejś pracy i to by było na tyle. Już zapomnieli o tym banku. To była opcja. Czy nie jesteś bogaty? Nie bardzo. Tak myślałam. Wydawało mi się, że pisarze sporo zarabiają. Słyszałaś tylko o najlepszych. Tacy jak ja ledwo dają radę. Przecież kupiłeś sobie chałupę z tego, co mówiłeś wcześniej. Była chwila, gdy było dobrze. Moje książki nie są światowymi bestsellerami, a z biegiem czasu sprzedają się coraz gorzej. Nie jest łatwo. No nie. W tej kwestii stała praca jest lepsza. Myślałam o czymś. Co takiego? Wiesz, czy prosto jest założyć fundację? Ehm, nie mam pojęcia. Dlaczego? Zastanawiam się nad założeniem takiej, okej? By pomóc ludziom w sytuacji jak moja. Wydaje mi się, że jest wiele takich osób. Jest wiele, które pomaga dzieciom i młodym osobom, ale nikogo w sumie nie obchodzą osoby w wieku naszych rodziców lub dziadków. To poniekąd racja. Rzadko widzę coś o tym w mediach. Jeśli byłbyś zainteresowany, chciałabym, by jak najwięcej osób było w to zaangażowanych. Tu chodzi o przekazanie wiadomości, że czasem lekarze się mylą, że wciąż jest nadzieja. To zdecydowanie coś dobrego. No tak, no bo i tata był chory, ale lekarz pomylił się z diagnozą, z tego co e, zrozumiałem. Poszli po prostu do innego i jednak okazało się, że jest to inna choroba całkowicie uleczalna. Ha! Cieszę się, że cię spotkałam. Jesteś dobrą osobą, tak myślisz? Tak. Teraz załóż fundację z Rebeką, czy mamy się umówić? Zakończ pisać ksi- Zakończmy pisać książkę, moi drodzy, w tym momencie. Dokładnie. Znalazłem to, czego potrzeb... Ej, czy ja w ten sposób zakończyłem grę? Bo to nie o to troszeczkę chodziło. Może miałem założyć teraz fundację. Nie krzyczcie, jeśli coś popsułem. Cześć, cześć, cześć. To jest moja agentka. No i co myślisz? To jest... Nie wiem, co powiedzieć. Nowa historia, odblokowano osiągnięcie. Aż tak źle? Nie, wręcz przeciwnie. Jak to przejdzie edycję, może być naprawdę dobre. Popracujemy teraz nad tym. Co teraz będziesz robić? Ja... Nie wiem. Może zacznę nową historię. Dlaczego odblokowano osiągnięcie przegrana? Co ja zrobiłem takiego nie tak? Czy ja miałem się umówić? Powinienem się dalej spotykać z innymi? Robi się poważnie. Jak długo mogę żyć w kłamstwie? Żyjąc w kłamstwie. O co chodzi? Koniec! Dlaczego? Nie! Nie chciałem jej kończyć jeszcze. Czyli musimy za... Dobra, moi drodzy, załóżmy tę fundację z Rebeką. Trochę, trochę to się źle potoczyło. Załóż fundację z Rebeką. Ciśniemy dalej, moi drodzy, z Rebeką. Jak najbardziej. Znalazłem to, czego potrzebowałem. Teraz tylko szybko dokończyć książkę i wysłać ją do Lucy. Ej, ale... No i co myślisz? To jest, nie wiem co powiedzieć, aż tak źle. Ej, o co chodzi? Przecież kliknąłem załóż fundację. Ty, mordo. Czy popsułem całkowicie grę? Załóż fundację z Rebeką. No. Znalazłem to, czego potrzebowałem. Teraz tylko szybko dokończyć książkę i wysłać ją do Lucy. Dlaczego? Ej, o co chodzi? No i co myślisz? To jest, nie wiem co powiedzieć, aż tak źle? Nie, wręcz przeciwnie, jak to przejdzie. Dlaczego ona mówi mi to samo, skoro zakładam tę fundację? Może być naprawdę dobre. Popracujemy teraz nad tym, co teraz będziesz robić, wiesz? Podczas moich badań do historii poznałem kogoś. No i ten ktoś mnie zainspirował. Kolejna świetna historia. Tym razem chciałbym zrobić coś dla innych. A, dobra, dobra, dobra. Założymy fundację pomagającą ludziom w potrzebie. Okej, czyli to jest ten koniec. Tego się po tobie nie spodziewałam. Hmm, jeśli potrzebujesz pomocy, chyba nasza firma może być zainteresowana. Okej. Moi drodzy, minęło jedenaście minut nagrywki, więc spotkajmy się może z kimś innym. W takim wypadku, moi drodzy, umówmy się z Gabrielą. Biedna Gabriela została kiedyś wystawiona. Pomyliłem ją z Rebeką i, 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 i olaliśmy ją. Biedna Gabriela. Hej, cześć. Chciałabyś pójść gdzieś razem? Nie zmieniłam zdania. No to masz czas jutro? Może w centrum handlowym? Idę tam po pewne rzeczy. Jasne, żaden problem. Okej, możemy porozmawiać o szczegółach jutro rano? Luzik, luzik, co ja robię? Nic, idziesz na randeczkę. Jak na zdjęciu na Spark. Naprawdę trudno ją zignorować. Powinienem do niej podejść? Podejdź do niej. No, nie ma odwrotów. M Gabriela? Możesz mi mówić Gabi. Musisz być Daniel. Miło mi cię poznać. Tak, tak, tak. Naprawdę cię przepraszam za to, że cię opuściłem kiedyś. Po prostu cię pomyliłem z inną osobką. Cześć, cześć. Hmm, em, em, wy, wybacz, nie jestem dobra w rozmawianiu. Szczerze mówiąc, denerwuję się. Ja też. O, zamówiłam sobie coś, gdy tak czekałam. Może też coś sobie weźmiesz? Idź coś zamówić? Nie no, nie będę tak siedzieć przy niej, kiedy ona je. A nie, nie, idziemy coś zamówić. Okej, za chwilę wrócę.
Okej, nagle przyszła mi do głowy pewna myśl. Zignoruj dziewczynę i idź do domu. Nie, nie zrobię jej tego znowu! Nie! To by było zbyt straszne. Będziecie na mnie krzyczeć wtedy w komentarzach. Em, zamówię burgera i frytki. Nieładnie tak. Odrzuciłem ten pomysł. Zamówiłem coś do jedzenia i wróciłem do dziewczyny. Napiszcie teraz w komentarzach, co wy byście zrobili. Ja uważam, że to by było ultra świńskie, jakbym sobie po prostu poszedł w piździet. Umówiłeś się? To do końca, do końca doprowadź to spotkanie. Najwyżej jeśli się nie dogadacie, to się rozejdźcie. I, i, i tyle, ale nie, że kurde uciekasz. Napiszcie w komentarzach wasze decyzje i zostawcie tego super kciuka w górę, jeśli wcześniej tego nie zrobiliście. O, wybacz, nie myślałam, że naprawdę wrócisz. Co? Więc tak czy inaczej, co u ciebie? O, chyba dobrze, dzięki. A u ciebie? Jakoś. A ty? Dobrze, dobrze. Przepraszam, jestem idiotą. Nie przejmuj się, ja też. Dziewczyna uśmiecha się le- lekko. Chyba obydwoje się denerwujemy. Twoja fryzura, he? Nie zasłania ci widoku? Właściwie jestem ślepa na to oko. O! Można powiedzieć, że jestem więcej niż w połowie ślepa. No wiesz, okulary. Wybacz, że zapytałem. Nie, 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 to nic takiego. Więc zaczynasz mieć jakąś, jakieś inspiracje na kolejną książkę? Poniekąd, ale nie jestem pewien, czy czytelnicy będą chcieli takie przedstawienie postaci. Być może mi by nie przeszkadzało osobiście. Podoba mi się, że twoje książki są w większości takie realistyczne. To tak jakby, wiesz, mogę lepiej zrozumieć pewne postaci. Jak ty to robisz? E, nie wiem. Czasami czuję, że wszystko, co robię, to remix tego, co usłyszałem lub przeczytałem. Niektóre rzeczy to historia od rodziny i znajomych, inne to moja wyobraźnia, część to inspiracja z innych mediów. Miałem szczęście, że ktoś mnie zauważył i wypromował. Byłam ciekawa, dlaczego tak nagle zniknąłeś. Wiesz, jak to jest. Kiedy młoda osoba robi coś ciekawego, to jest, cóż, ciekawe. Ale w rzeczywistości to jest coś przeciętnego dla kogoś starszego, więc to tyle. Moje książki nie są niczym specjalnym. Niektórzy mogą nawet powiedzieć, że dalej piszę jak dzieciak. Rozumiem. No i wiesz, studia zabierały czas od pisania, ale twoja ostatnia książka wciąż jest świetna. Dzięki. Więc nie jesteś pisarzem na pełen etat? Dopóki portfel nie będzie pusty? Tak. A ty czym się zajmujesz? Też nie zarabiam za wiele na tworzeniu gier, ale to fajne hobby. Jak książki pomagają mi uciec od tej smutnej rzeczywistości. To zabrzmiało dość depresyjnie, ale chyba muszę się z tobą zgodzić. Pracuję przy naprawie elektro... Pracuję przy naprawie elektroniki. No, w nazwie jest elektronika, ale ja się zajmuję głównie komputerami. Moje zdjęcie profilowe zrobił szef, testował aparat. Nie jestem fotogeniczna. Nieważne. Mam głupie pytanie, tak się zastanawiałam. Byłoby możliwe zrobić grę na podstawie twojej książki? Nie wiem, ale przecież jesteś autorem. Po wydaniu nie posiadam do niej praw. O, rozumiem. Wydaje mi się, że wydawca nie udzieliłby zgody tak łatwo.
A, to tak wygląda. Czemu pytasz? Mam problemy z historiami. Mogę zaprogramować mechaniki, ale moje historie nie są tak ciekawe. To dogadajcie się i stworzycie coś zajebistego. Dobrą visual novelkę na przykład. Więc myślałam, że może jeśli wykorzystam coś, co jest już dobre i znane, to zadziała. Wiesz, nie jesteś taki, jak sobie wyobrażałam. A co sobie wyobrażałaś? No wiesz, bogaty i wszystko wiedzący. Ech, to nie ja. Em, dzięki, że ze mną porozmawiałeś. Mam nadzieję, że znajdziesz jakieś pomysły na kolejną książkę. Możesz napisać o nieśmiałej dziewczynie, która bawi się komputerami. Ech, może. Tak czy inaczej, naprawdę nie mogę się doczekać twojej kolejnej pracy. Mogę do ciebie napisać przez Space Novel, a nie Spark? E, pozwól jej. Dobra, dobra, tak, tak, tak. Pewnie masz moje konto. Wybacz, że zajęłam ci dzisiaj czas. To nic takiego, no fajnie było się zobaczyć, to papatki, papatki. Chciałam tylko podziękować za dzisiejsze spotkanie, fajnie było. I wybacz, jeśli wydaje ci się dziwna czy coś. Naprawdę się denerwowałam. O, jaka miła Gabriella. Tymczasem, moi drodzy, jeszcze... Cej, kim ty jesteś? Hej, bardzo nam przykro poinformować, że wyłączamy Sparka. Co? Koszty utrzymania serwerów okazały się zbyt... Co? Od dzisiaj nie można już przeglądać profili o... Co? Dlaczego? Chciałem jeszcze z kimś się spotkać. Bardzo przepraszamy za niedogodności. Zespół aplikacji Spark. Co za ciule? Ej, to jak ja mam się spotkać na przykład Lucy, Naomi, Rebecca? Ej, a jakbym teraz na przykład z Lucy się spotkał, albo Naomi. Nie wiem, kim jest Naomi, dajmy z Naomi. Hej, a, a, a Spark tutaj działa. Dobrze, dzięki. Masz plany na najbliższe dni? Nie bardzo coś sugerujesz? Wspomniałaś, że chcesz się spotkać. Wciąż jesteś zainteresowana? Jasne, czemu by nie? Jest fajna kawiarenka, możemy się tam spotkać. Nie pamiętam tylko, kim była Naomi. Dlaczego wydaje mi się ona taka znajoma? Kim ona jest? Zauważyłem Naomi w zewnętrznej części kawiarni, znaczy to chyba Naomi. Dziewczyna miała te same okulary co na Spark. Podejdź do niej. Dzień dobry. Cześć Naomi. Ha, dobrze cię widzieć, Daniel. Ciebie też. Sporo minęło, odkąd się widzieliśmy. Jakieś, no, dobre kilka lat. My się znamy? U, serio? <laughs> Wybacz. Przypał. E, chodziliśmy razem do liceum. Nie. Mieliśmy razem kurs na uczelni. Nie, to, to gdzie? To gdzie się poznaliście? O, no dalej, Naomi. No nie mów, że zapomniałeś o nas wszystkich. O kim? Cóż, serio? Jestem twoją kuzynką. Nie pamiętasz swojej kuzynki? Eee, albo byłam? Chyba w rzeczywistości jesteśmy nieznajomymi. Nie rozumiem. Chwila, no oczywiście, Naomi! Dobra, dobra, nie udawaj, że nagle żałujesz, że mnie zapomniałeś. Jak ciocia? No, technicznie już nie ciocia, twoja mama. Wszystko dobrze, miło, że pytasz. Dlaczego już? A jak mój ojciec? Ostatnio wujek wydawał się w porządku. Możemy się tak spotkać? E, a czemu nie? Fakt, że twój ojciec nie jest twoim ojcem, niczego nie zmienia.
Nie, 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 ale będę miał kaszanę w mózgu. Nie rób mi tak. Nie wiem, kim jest w takim razie ojciec Daniela. Pogubiłem się! Ja się zawsze... Mój tata nie mówił nic, że nie mogę się z tobą kontaktować. Zaczyna się robić dziwnie, ale były mąż mojej mamy nie chce mnie widzieć. Kto kurwa? Czekaj. Mąż jest nie ojcem, mąż jest nowym, a ojciec jest je... Nie, kim jest ojciec? Czyj to jest ojciec? No cóż, ech, nie winię go, rozumiem. Żył w kłamstwie przez wiele lat, ale naprawdę go podziwiałem. Słyszałam, że wpadł w depresję po rozwodzie. Wierzył, że jesteś jego pierworodnym. Wystarczy już tego. Mamkę zdradziła ojca, tak? I to nie jest jego tatę. Jego tatę okazał się nie jego tatem? Co? To chyba nawet lepiej, że nie... Okej, czyli nie są w ogóle spokrewnieni. Dlaczego? Wiesz, dlaczego ludzie używają Sparki innych aplikacji? He? Przygody na jedną no... Zaczyna się robić dziwnie. O. Ech, no nie udawaj takiego niewiniątka. Nie, ja używałem tej aplikacji, żeby obrabować bank Naomi. Nie na jakieś przygody. Nej, nej, nej. Bank. Ja chcę dalej do banku. Może ty chcesz ze mną przejść się do banku. Zawsze byłem e, dziwnym dzieckiem. Wiesz, wiele facetów jest nudnych. Randkowanie jest nudne. Jak to? Idziesz gdzieś, rozmawiasz, spotykasz inną osobę, a potem zdajesz sobie sprawę, że są bezwartościowi. Wybacz, że cię zawiodłem. Nie no, ty jesteś spoko. Nieco cię znam. Chociaż wiele się zmieniło przez te lata. Jesteś zupełnie inna. Tak uważasz? Zawsze uważałem cię za grzeczną dziewczynkę. Co ty masz na myśli? Jesteś... Nie, nie powiem jej czegoś takiego. Co to w ogóle za opcja? E, nic takiego. Nic, po prostu dorosłaś. Ty również. O, słyszałem, że zrobiłeś karierę jako autor książek. Żadną tam wielką karierę. Odniosłem kilka małych sukcesów, ale cóż, ostatnio nie jest za dobrze. A co próbujesz teraz napisać? Coś dla bardziej dojrzałych odbiorców? Dorośli odbiorcy. Więc piszesz porno. What? No, nie nazwałbym tak tego, ale chyba coś lekko w tym kierunku. Ludzie lubią to gówno. Można sporo zarobić. Dziwnie się robi. Mogę ci pomóc z inspiracją, jeśli wiesz, co mam na myśli. E, może jednak pójdziemy do domu. Gdzie mieszkasz? Kupiłem dom na przedmieściach. Komunikacja miejska jest całkiem dobra. To może pójdziemy do ciebie? E, robi się dziwnie. Robi się bardzo dziwnie. Ale zgódźmy się. Zgódźmy się. Tak, tak. Dzień dobry, Naomi. Jak było cię na to stać? Cóż, wziąłem mały kredyt. A, ja myślałem, że za gotówę to kupiłeś, ale był w bardzo dobrej cenie. Kupiłem w aukcji komorniczej. Wow, ponownie. Czyli ten dom należał do jakiegoś nieszczęśnika. Nie znam szczegółów. Gościu, twoje życie jest trochę powalone. No tak, ale czy tak nie jest z każdym? Racja. Możemy po prostu zapomnieć o wszystkim? Zabawmy... Ach, może obejrzymy jakieś anime, czy coś?
Nie wiem, ugotujemy dobry obiadek i obejrzymy anime, serial, film. Teraz się denerwuję, to... What? Wiesz, że mówiłam, jakbym się na tym znała, ale jesteś jedyny warty mojego czasu, wiesz? Widzieliśmy się jakieś pięć minut temu się spotkaliśmy. Nie musisz tego robić, wiesz? Ale chcę. Proszę. Ukle... Musi zawiązać pewnie buta. E, pewnie tak, albo coś jej upadło. Daj znać, jeśli chcesz. A ja na pewno chcę. Ja chcę już tylko dokończyć pisać tę książkę. I, i to wszystko. Ja chcę tylko skończyć pisać książkę. I, I koniec, moi drodzy. I to by było tyle na dzisiaj. Tymczasem, moi drodzy, jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. No, doprowadziliśmy seryjkę do końca. Tymczasem, pa pa!